W Ozimku podczas wyjątkowego koncertu mieszkańcy mieli okazję wysłuchać najpiękniejszych kolęd i utworów świątecznych w niezwykłych aranżacjach.
Co roku się staramy, żeby ten koncert był w magicznym klimacie i nam się to zawsze udawało i mam nadzieję, że w tym roku również. No ja myślę, że to jest przede wszystkim y, bardzo mile spędzony czas y, z dziećmi, z rodziną, bo jednak do tego konkursu się całe rodziny przygotowywują, robią te szopki czy te chatki betlejemskie, tak samo te ozdoby. Także uważam, że to jest fajne i mile spędzony rodzinny czas.
Ten utwór przedstawia takie inne spojrzenie na zimę, że musimy przygotować się na nadejście po prostu świąt, e, dzielić się szczęściem z innymi i starać się wspierać nawzajem.
Świąteczna atmosfera wypełniła serca wszystkich mieszkańców Ozimka.
Wczuwamy się już w nastrój świąt Bożego Narodzenia i dla dzieci to prace, które wykonywały, to są takim, jakbym powiedziała, końcowym efektem i, i tutaj wiadomo, że oczekują pięknych nagród za, za te wykonane zadania, że każde dziecko jest nagrodzone.
Sporo osób się spotyka i, i można się spotkać ze znajomymi. No i warto się spotkać i, i, i zobaczyć, co, co dzieci pokażą, co, jak zatańczą. Także myślę, że będzie fajniej, magicznie oczywiście.
Czas świąt Bożego Narodzenia to także okazja do dzielenia się dobrocią i pozytywną energią.
Drodzy mieszkańcy gminy Ozimek, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Wam zdrowia oraz radości. Niech ten świąteczny czas będzie okazją do spotkań w gronie najbliższych, pełnych miłości oraz pokoju. Radosnych świąt Bożego Narodzenia!
My również dołączamy się do życzeń, przesyłając dla naszych widzów moc szczęścia, zdrowia i wszelkiej pomyślności.